Autobus numer 40 w Tromsø. Jedziemy na zorzę polarną. Zorza polarna będzie widoczna z lasu. Będzie widoczna tutaj. Pachnie choinkami ładnie. Takie.
To jabłuszku można zjechać.
Lepiej niż jakiś tam dworzec.
Tędy mówiła, że tutaj będzie widać ciemne punkty. Ludzie, jest degustacja. Wszyscy tu czekają na zorzę polarną. Zorza jest, ale nie widać z kamery. Bo tak, z kamery GoPro w ogóle nic nie widać, tylko musi być dobry aparat, żeby uchwycił tą zorzę. I z kamery się nie dało, ale wrzucę zdjęcia pokazać. Czas pojawia się i znika, nie? Pojawia się i znika. Dużo chmur i ona zniknęła, ale od 18 do 1 w nocy mniej więcej powinna się pojawiać. O jest! Wychodzi! Wychodzi, tam!
Katedra Arktyczna właśnie w Tromsø jest widoczna tutaj stąd. To jest jakiś kilometr chyba będzie. To blisko. A jest godzina 12:03, czyli jest najjaśniej. Najjaśniej. Tu jaśniej nie będzie. Co można zobaczyć w Tromsø, czyli tam, gdzie byłam. Czyli Arktyczna Katedra, tu kilometr stąd, to już nagrałam. Dalej spojrzę, czy czegoś nie pominęłam. Katedra w mieście, ta taka żółta, to też widziałam na zdjęciu, nagrywałam nawet. Teraz tutaj mamy to muzeum, koło którego byliśmy, ale nie wchodziliśmy, więc chyba dzisiaj wejdziemy. Kolejka linowa, na której byliśmy. Co jeszcze? Port, prom był, te łodzie też nagrywałam, łodzie. No zorza polarna też. I patrzę, czy czegoś nie pominęłam. No i to chyba wszystko. I jeszcze ten most. Są dwa mosty, ale ten właśnie, który nagrywałam tutaj kilometr, półtora, to jest, nie no, z kilometr ten most, to koło tej katedry arktycznej. Czyli Tromsø zaliczone. Idziemy dalej. <laughs> Zapraszam dalej, zobaczymy jeszcze coś, co nie ma w planie, co nie ma w internecie. A przejazd autobusem też było. Dużo razy. Co jeszcze można zobaczyć? Psie zaprzęgi. Husky, 200 husky zaprzęg. Można jeszcze zobaczyć te łosie i renifery. O, renifery. I też zjeść można. Kabanosy i salami. Kolejka jeszcze na wzgórze, co mówiłam, to jest 420 metrów. To nie jest tak wysoko, ale ładnie widać widoki. Zorza polarna w Tromsø jest. Jeszcze powiem, gdzie można zobaczyć, czyli można w kilku miejscach na świecie obserwować, czyli tak w Norwegii, Szwecji, Islandii, Laponii, na Alasce, Grenlandii, Syberii.
Jaka?
Jeszcze zostały wyspy w Tromsø i fiordy. Godzina 12:11. Wysiadam z autobusu, idę na miasto. Tutaj właśnie jakieś 6, 7, 7 przystanków miałam do mojego hotelu i jestem w samym centrum Tromsø.
Flaga Norwegii. Jak zorza polarna i miś polarny. To nie pierwsza osoba. Pani z psem wyszła w spodenkach w krótkich i w koszulce. Dużo jest takich osób. Ci, co są ubrani, to chyba tylko turyści. <laughs> Ja myślałam, że jestem we Wrocławiu, szukam krasnali, a to trole podobne są. Padało, trochę zmokłam. Znaczy padał grad z deszczem chyba. Tutaj nie ma śniegu, tylko taki grad. Kule takie, o zaraz pokażę jakie kule. Takie kule arktyczne, o takie. Widzi pani? Pan widzi? Takie kule arktyczne, takie. Nawet jeszcze pokażę jeszcze raz. Tutaj w mieście tak czuję się w porównaniu z tymi wiatrami poza miastem, to tutaj jakby było z 15 stopni, <laughs> nie? W porównaniu tam. Taka różnica. Ciepło jest. Idziemy zobaczyć jeszcze na tego trola. Tutaj mamy trola.